Dzień dobry, witam w Bibliotece Publicznej w Górze Ropczyckiej. Dzisiaj przeczytam bajki Ezopa. Z każdej bajki wypływa morał, jest on ukryty w ostatnim zdaniu lub trzeba się go domyślić. Posłuchajcie. Pierwsza z bajek jest pod tytułem Niedźwiedź i dwóch podróżnych. Pewnego dnia dwóch mężczyzn wybrało się do miasta. Droga wiodła przez las. Wędrowali wśród gęstwiny, gdy nagle w ich, na ich drodze stanął potężny niedźwiedź. Jeden z przyjaciół szybko wdrapał się na najbliższe drzewo, drugi został na, na dole sam. Był przerażony, a niedźwiedź był coraz bliżej. Pomyślał jednak, że jeśli będzie udawał martwego, niedźwiedź zostawi go w spokoju. Tak też zrobił. Położył się na ziemi bez ruchu. Niedźwiedź podszedł do niego, obwąchał go, coś zamruczał i odszedł w głąb lasu. Uznał bowiem, że chłopiec jest martwy. Kiedy zwierzę zniknęło w głębi lasu, mężczyzna wstał. W tej chwili drugi z przyjaciół zszedł z drzewa i zapytał, co powiedział ci niedźwiedź? Poradził mi, żebym nie podróżował z tymi, którzy odwrócą się ode mnie w potrzebie, odrzekł. Druga bajeczka jest pod tytułem Wrona i pawie. Dawno temu była sobie próżna wrona. Mimo że niczym nie różniła się od swoich, od swoich wronich sióstr, uważała się za ładniejszą i mądrzejszą. We wszystkim chciała być najlepsza. Inne wrony nie lubiły jej za to i rzadko spędzały z nią czas. Pewnego razu wrona spotkała spacerujące dumne pawie. Była wręcz zachwycona ich gracją i pięknem kolorowych piór. To jest towarzystwo dla mnie, a nie nic nie warte wrony, pomyślała w duchu. Wrona, chcąc dołączyć do, do grona pawi, postanowiła zbierać pióra, które zgubią, aby później się w nie ubrać. Gdy nazbierała już kilka barwnych piór, wsadziła je sobie w kuper i zaczęła dumnie kroczyć wśród pawi. Te ignorowały ją, a nawet było im żal wrony, bo myślały, że to jakiś dotknięty ciężką chorobą paw. Inne wrony od razu rozpoznały oszustkę i zaczęły śmiać się w głos. Głupie, nic nie warte ptaszyska, jesteście zwyczajnie zazdrosne o moją urodę, powiedziała do swych sióstr dumna wrona. Siostry nie przestawały się śmiać, więc wrona postanowiła naśladować pawi śpiew, aby podkreślić swoją przynależność do pawi. Kra, kra, choć bardzo się starała, nie potrafiła wydać z siebie innego dźwięku niż krakanie. Wtedy pawie zorientowały się, że tolerowały oszusta, pogoniły wronę, wyskubawszy z niej wszystkie pióra.
Lew i mysz. Pewnego dnia lew wylegiwał się w cieniu wielkiego drzewa, a na nim bawiła się mała myszka. Zwierzątko biegało po grzbiecie lwa i chowało się w jego bujnej grzywie. W końcu malutkie wąsiki myszki połaskotały lwa. Zwierzę się obudziło. Rozgniewany król zwierząt złapał myszkę za ogon i ryknął. Jak śmiałaś mnie obudzić? Spotka cię za to zasłużona kara. Proszę, nie rób mi krzywdy. Być może kiedyś będę ci potrzebna. Wówczas z pewnością się odwdzięczę. Pisnęła myszka najgłośniej, jak tylko potrafiła. Lew zaśmiał się szyderczo i puścił istotkę wolno. Nie zapomnę twej łaski, królu. Dziękuję, powiedziała myszka i zniknęła w trawie. Chwilę później mysz biegała po polach w poszukiwaniu jedzenia. Wtem usłyszała rozpaczliwy ryk lwa. Natychmiast pobiegła sprawdzić, co się stało. Ku jej zdziwieniu na środku pola leżał król zwierząt zaplątany w myśliwską sieć. Nie obawiaj się, królu, zaraz cię uwolnię, powiedziała myszka i dzielnie zaczęła przegryzać wiążącą lwa sieć. Zaraz potem oswobodzony król zwierząt powiedział: Dziękuję ci, myszko, mimo że jesteś tak mała i niepozorna, uratowałaś mi życie. Wrona i dzban. Pewnej wronie bardzo chciało się pić. Latała po okolicy w poszukiwaniu wody. Wiedziała doskonale, że jeśli jej szybko nie znajdzie, zginie z pragnienia. Zmęczona bezskutecznymi poszukiwaniami, przysiadła na gałęzi. W pobliżu zobaczyła coś dziwnego. Na żwirze stał stary dzban. Wrona była przekonana, że naczynie jest puste. Zrezygnowana zajrzała do środka. Ku jej zdziwieniu okazało się, że na dnie dzbana jest trochę wody. Uradowane ptaszysko próbowało wsadzić łebek do środka. Niestety, jego szyja była za krótka, aby dosięgnąć do wody. Wrona wiedziała, że nie może przechylić dzbanka, bo wtedy woda wyleje się i wsiąknie w ziemię. Ona zaś straci szansę, aby się napić. Nagle przyszło jej do głowy coś genialnego. Dziobkiem pozbierała leżące obok małe kamienie i po kolei zaczęła je wrzucać do naczynia. W miarę wrzucania kamyków poziom wody coraz bardziej się podnosił, a w końcu wrona mogła się napić. Dziękuję.